Dobrze, proszę pana. Na pierwszym miejscu wlatuje pedofilizm. Tutaj pan molestował kiedyś dziecko.
Jaki pedofilizm?
W kartotece. Tak, tak, tak. Drugie, posiadanie kokainy. To nie Coca-Cola, proszę pana, niech pan sobie uważa.
Nie miałem kokainy.
To tak, dalej lecimy. Dalej, dalej, dalej. O, plucie na chodnik. No to mamy 5 dyszek z głowy. Dobrze. Uszkadzanie mienia publicznego. O, jazda pod wpływem alkoholu. O, jeszcze obraza funkcjonariusza, przeklinanie w miejscu publicznym, nieumienie parkowania auta. O kurwa, proszę pana. O, jeszcze dwa razy oszukiwanie funkcjonariusza.
Kiara ciągnie mu pały.
Przeszkadzanie dla funkcjonariusza w wykonywaniu procedury 100 tysięcy dolarów z głowy.
Dziś na hajs jest ruchany.
Dobrze, proszę pana, zaraz następna setka poleci, jak pan nie zamknie ryja.
Kiara nie ciągnie mu pały.
Tak, druga setka wlatuje, spokojnie, druga setka wlatuje.
Dziś na hajs jest ruchany.
Czy trzecia mam lecieć? Trzecia? Trzecia setka? No, tak myślałem.
Fafika stara ciągnie mi pałę.
O, wychodzenie z roli, no to już mamy 24 godziny. No i proszę pana, mamy tutaj bardzo dużo.
Tarara.
Oj, uj.
Tarara.
A jeszcze gwałt na dziecku, porwanie swojej żony. O kurwa, oj, niezapłacenie karnetu na siłownię. Oj kurwa, kurwa, pogniewamy się.
Tarara. Na drążek wypierdalaj, cwelu policjancie jeba.
Pogniewamy się. Za drążkami akurat siedzisz i będziesz siedział.
Mr.
Oj, oj, oj.
Kalistenika, siedzi dziwko.
Dobra, to tak. Idę wypisać panu mandacik, trochę długi, więc pan poczeka.
Dobra. A ty na chuj się lampisz.
Dobrze. To ja pana stejzuję i idę się wysrać.
Żartowałem.
Dobrze. Bardzo. Weź cel do niego. Dave. O kurwa! <laughs> Leży. Zakumam go. <laughs> Lewa, prawa. No, jeszcze za próbę zabójstwa funkcjonariusza. <laughs> No.
Kiara nie ciągnie łupały. Dziś na hajs.
Tak. Nie chciałem panu zabierać,
Jest ruchany.
no ale niestety tak.
Kiara nie ciągnie mu pały.
Przeszukujemy pana. Uhuhu, pistolet, tak, który.